Akurat teraz byłem wyrzucać stary ten telewizor, kineskop i te plastiki, bo już go rozebrałem sobie i znalazłem w zamian coś takiego, jakiś podgrzewacz. No i rurkę taką. Ja popatrzę, coś w środku. A tutaj takie końcówki żelazne. Nie będzie to rozbiórka na metale, ale popatrzymy. Interesuje mnie, co jest tutaj. To tu jest mosiądz. Mosiądz. Interesuje mnie, co tu jest w tej bombie, oto tutaj. He. Zobaczymy, co tam siedzi w tym. Czy tam jakieś aluminium, czy co? Jest to ciężkie jak nie wiem co. No, taka szybka dzisiaj demontaż. Oczywiście przypominam, jak będę miał trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt subskrypcji, to będzie konkurs na cztery tysiące subów. Więc nie bójcie się, wpadajcie. No, coś takiego. Hmm. Bardzo mnie to ciekawi, co tam w środku może siedzieć. Czy to coś się da rozebrać? No. Oczywiście po pierwszy raz. O, jak się to jakoś to nie idzie wyciągnąć? No zobaczymy. No. Trzeba odśrubować tutaj te śrubeczki. Co to może być? Tutaj jest to takie zalane takie czymś, jakimś epoksydem czy czym. No. Chyba siła młota pomoże. Trochę. O, dobra, poszło. Co tutaj? Aha, to jest jakiś śrubek. I grałki w pośrodku. Aha, to taka grałka jest. Ciekawa bardzo. Hmm, hmm. No, zrobimy sobie odzysk mosiądzu dzisiaj. Taki szybki. Tutaj plastik już. Będziemy sobie wykręcać te śrubki. No i oczywiście nie zważyłem sprzętu, no trudno. Co to ciężko idzie. Śrubeczki ciężko idą. Bardzo ciężko odkręcić. Oczywiście w niedzielę, w niedzielę będzie kolejny odcinek z demontażem. No popatrzcie, chyba sobie na to zabiorę inne ustrojstwo elektryczne. Ciężko i długie śruby są bardzo. Idzie odkręcić ciężko. Oj. Dlaczego te płaskie? Tam dawałem, jak to potem nie idzie odkręcić.
No Jezus Maria, to trzymie jak, jak diabeł. No. Jeden śrubeczek. Kolejny śrubeczek z tej płyty mosiężnej. Jest to czysty mosiądz. Magnes go nie przyciąga i jest żółty. No. Tutaj jeszcze pełno śrubków jest. Takich malutkich. Pełno śrubeczków miniaturowych. Twarde te druciwa. No. To sobie dał zależeć na tym. Powiem wam, ciężko się to rozbiera. No, aha. To jest tylko jakiś porcelana, nebo czy co. Z porcelany śrubeczki chyba sobie wydujemy z tego. Śrubeczki są mosiężne. Tak, jeszcze tutaj. Tutaj to ustrojstwo. No ja sobie to odkręcę i za chwilę powrócę. Patrzcie, wszystkie te śrubki są z mosiądzu wykonane z tego. Ta blaszka jest z mosiądzu. A jeszcze tutaj musimy sobie odkręcić. Właśnie dzisiaj wyrzucałem akurat telewizor. Nie chcę się ostrzyć gałgan. Telewizor sobie wyrzucałem dzisiaj, a wpadło mi coś takiego. Taki ciekawy sprzęcior. Grzejnik jakiś do wody. Wszystkie te śrubki i głupotki są z mosiądzu. Tak. No. Teraz to sobie oddzielimy ten koniec, czy co to jest. No, to kolejny mosiądz ogromny. No, śrubki wylatują już same. Wszystko się to rozlatuje fajnie. Tak.
Trochę kabelków miedzianych jest z tego. Ta blaszka mosiężna. To jest jakiś brud tylko. Wystarczy oskrobać trochę, by nie było na skupie jakiegoś szału tam. Zginam na połowę. Młotkiem. Tak. Tu jeszcze śrubek. To jest jeszcze dwa śrubki tutaj są w tym jeszcze. Mhm. No, dwa śrubki mosiężne. Cyk. No i tutaj to jest miedź. Miedź, proszę Państwa, ze stykami srebrnymi. Tutaj jeden styk, tutaj drugi styk. To jest techniczne srebro. Ja sobie to jakoś tak odłamię z tego. Tak. Miedź. Co jest? I jest to taka nieoczekiwana rozbiórka. Dzisiaj miedź. Tu są jakieś nity jeszcze miedziane. Tu muszę sobie trochę... A, wypróbujemy młotem. Kurde, gdzieś to od... odstrzeliło. Poszukamy i za chwilę wrócimy. No niestety ten drugi nit miedziany nie znalazłem. Gdzieś tu będzie w garażu. My idziemy sobie to podsumować. Ile zarobiliśmy jeszcze? Tu jest żelazo chyba. Albo nierdzewka tutaj w tym. Zobaczymy. No, wymontowane. O, jest to nierdzewka, proszę Państwa. Więc idziemy sobie to zważyć i robimy podsumowanie na papierze. Ile zarobiliśmy? O, prawda. No i my idziemy ważyć sobie nierdzewkę. To tutaj wszystko nierdzewka. sześćdziesiąt cztery gramów. Trochę miedzi. Tym jeden nitem sześć gramów. A mosiądz. Wszystko to jest mosiężne. Więc taki bonus dzisiaj za stary telewizor. sto osiemnaście gramów. O, średni śrubek. sto dziewiętnaście. Za chwilę podliczenie. No i podliczenie. Za miesiąc dostaliśmy oto dwadzieścia złotych za kilogram jest naliczane na Metaleo. zero przecinek dwanaście kilograma. Kurczę. To jest dwa przecinek cztery złotych.
A, nie dałem tej śrubki, więc teraz waga jest poprawna. zero dwanaście, dwa przecinek cztery złotych za miedź. Cena dwadzieścia dziewięć i pół, sześć gramów było zero dwadzieścia złotych, zero dwanaście złotych. Za nierdzewkę otrzymamy za sześć złotych za kilogram. Waga była sześćdziesiąt cztery gramów, zero trzydzieści osiem złotych. Razem za grzejnik wody dwa przecinek dziewięć złotych zarobiliśmy ze starego telewizora, bo ja dzisiaj akurat wrzucałem stary telewizor, rozebrany już, w końcu kiedyś obejrzycie ten odcinek. Jest to mega telewizor, bo był wydajny bardzo dużo. Więc miłego dnia i do zobaczenia.